Nie ma lepszego miejsca, w którym byłam. Balony, wata cukrowa, popcorn, bitwa, różne atrakcje, no wszystko po prostu.
Można się opalać, można pograć, można darmo <laughs> zjeść, jak się przekonałam. Przede wszystkim można odpocząć.
Jak na Mazurach nawet i lepiej. Jest pięknie, naprawdę bardzo polecam.
Ten nowy obiekt, nowo oddany do użytku tak naprawdę, bo pamiętam parę miesięcy temu mieliśmy okazję to z władzami gminy robić i rzeczywiście przy wsparciu, ale zarówno środków krajowych, bo to były także środki rządowe, jak i środków unijnych, w tym z naszego RPO województwa łódzkiego, no udało się stworzyć istną perełkę na mapie naszego województwa. Myślę, że wszyscy, którzy dzisiaj przybyli do Smardzewic, potwierdzą tę opinię, bo naprawdę jest to miejsce, w którym można się bawić.
Nie uratuję tego, co było, nadal mam tysiąc powodów, żeby patrzeć w sufit zamiast spać. Wracam do siebie, wracam do siebie.
Na później przełożymy nasze złości i kłótnie. Po raz kolejny nie dajemy sobie szans na sukces.
Mam w oknie ekran, wyobraźnia niczym plazma zmienia w obraz te uczucia, tu ukryte w wielu barwach. Nie mogę spać przy powiekach pełnych myśli. Kocham twój vibe, tyle lat mam ciebie we krwi.